Mówisz. O, a ile obrażeń?
Poznaj swojego czempiona.
<laughs> Ale noby.
Wszyscy za mną. Jestem dowódcą skoku.
Chłopie, lecimy. Gdzie to jest kurwa? To jest kurwa bus. O,
To dobre
Myślę, że
lecimy na
miejsce na lądowanie.
powinniśmy tu wylądować.
bunkier, o.
Okej.
Wiem, wiem.
Trzymajcie się, lądujemy, walimy i wygrywamy.
I walimy i wygrywamy, kurwa. Proste. Ciekawe. Właśnie. Panie, co wali?
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Panie, spokojnie. Dobra, leci.
Wróg w pobliżu.
Uwaga! Pierwsza.
Dobra, otwieramy. To dzięki, dzięki.
Pierwsza krew przelana.
O, ja już mam W P. Kurwa, ale czułość do cipy.
Runda pierwsza. Rusza licznik pierścienia.
Super.
Kurwo, witam.
Od razu w pierścieniu.
A to trzeba zapisać, kurwa. Dobra, nie. Dobra, kurwa, lepiej.
Kontakt z przeciwnikiem.
Beby naładować. Ja pierdolę. Kurwa. Podkręcenie mam. Chuj tu chodzi. Rozpierdolimy. Ty typa mam.
Leci granat.
Leży.
Przeładowuję.
Ale jaja. On ma kolegów? Czy on bez kolegów jest? Ty kolega. Co? No tu jest. Zero ma.
Zauważyli mnie. Czas podkręcić tempo.
On ma zero.
Zauważyli mnie.
Leży.
Kręcić tempo.
Boże, najlepszy gracz.
Ostatni wróg z oddziału poległ.
Co?
Lecimy dalej.
To było niesamowite.
Lecimy dalej, o.
Przeładowuję.
Kurobny. Dobra, dzięki za stabilizator lufy. Ty, dobra, co pierdolamy. Ty, ej, masz fioletową amunicję?
Wróg w pobliżu.
<gasps> Ja pierdolę! Co to jest?
Naprawiam się.
Dobra, trochę cheaty jest.
Muszę trochę podładować osłony.
Hemeloka, kurwa, dawaj. Ale mam skinka. Od po, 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 to kurwa odsłonę podładować. Muszę. Że, że kurwa, którym się ekwipunkiem tabem?
Kontakt z przeciwnikiem.
Muszę podładować osłony.
Kolba snajperska tutaj, poziom drugi.
Dobra, jedziemy, kurwa. Gdzie? Tu? Gdzie? No możesz zostawić. Łuk, what the shit.
Uwaga! Nowy
Shit.
Ma zdolność specjalna gotowa. Kto chce zobaczyć nawałnicę?
Ty, coś się kurwa dzieje. Widzę go.
Mamy szczęście.
Obity był w chuj, nice.
Jesteśmy w pierścieniu. Wróg zdjęty.
Przeładowuję. Jestem pod ostrzałem.
Kewa ma? Nie ma.
Załatwiłem kolejnych wrogów.
Nice. Nice.
Zabiliśmy ostatniego członka. Dobra robota, drużyno.
Pierdolę, ale kasacja na spelach.
Przeładowuję.
Ja jestem asysterem. No. Kacperek cosplay. Co za kurwa shit.
Rzut zaopatrzenia w drodze.
Zrzut zaopatrzenia w powietrzu.
Shit. Shit. Dobra, mainujemy Apexa. Koks jest ta gierka.
Cel w polu widzenia.
Mm, może nie. Na razie.
Montuję linkę.
Montujesz linkę? To montuj linkę. Nie mówił, montuję linkę, o. Ty co to?
Przeciwnik tam.
Ty jedziemy. Co kurwa? Albo jedziemy, tym bardziej.
Dobra, ja im to biorę, kurwa. Jak to jest ich, mówisz. Na pewno jest ich. Co to za gówno, kurwa? Ja pierdolę, złoty plecak.
Lina z hakiem w użyciu.
Ja pierdolę. Ja mam plecak dojebany. Ty, a ja muszę sobie kurwa strzelam do cipy. No. No, lepszą postać masz, oszukuję. Ty, a ja skilla muszę chyba zacząć używać.
Trochę tu na kopce.
Dobra, kopcimy, kurwa. No, ta, to jest free win ta gierka. Ba.
Przeciwnik na tamtej pozycji.
Otwarte. Dobra, kurwa. Przeciwnicy. Przeskoczę? Kurwa, przeskoczę.
Nadciągam.
<laughs> Wletał.
Wykryłam wroga.
O kurwa.
Jest niedaleko.
Ty, jak ja to zrobiłem? F. Dobra. Nie no, gdzie te kurwy? Każdy się boi. dwadzieścia pięć sekund. Zamknięcie tego kopsranego.
Została połowa oddziałów. Dajmy im popalić.
Nie no, to pewnie nie było. Nie. No to może się na kurwy ali. Jo pierdolę! Zebrano pakiet z kabatu, czy chuja tu innego jakiegoś.
Runda druga. Rusza licznik pierścienia.
Jesteśmy wewnątrz pierścienia.
Kurwa, a to co to?
Jedno zmartwienie z głowy.
Znaczny syk.
Zbliża się statek z zaopatrzeniem.
Ja pierdolę, anioł stróż.
Nadciąga replikator.
Co on pozwala?
Zrzucają replikator.
Czy? Co? Tam, tam kurwa, na sto, dwieście, dwieście. Co kurwamy? Dymimy! O kurwa, strzel.
Gotowy.
Poddymiam.
Montuję linkę. Wróg w polu widzenia.
Sypyky. No i co, kurwa? Dawaj te kurwy. Kurwa. Nie no, skamujesz. No. Tak chuj skamujesz, że to się odradzają. Chuj wie co to robi.